Moja babcia ustawiła chciwych kaznodziejów na miejscu. Dwukrotnie. Nawet po śmierci part jeden. Moja babcia była członkiem dużej konserwatywnej, wierzącej w Biblię, wspólnoty przez całe dorosłe życie. Ta wspólnota, którą nazwę Wielki Biały Kościół, była częścią dużego ewangelikalnego nurtu. Wielki Biały Kościół znajdował się w zamożnym przedmieściu dużego miasta w pasku biblijnym na południu U S A. Babcia była bardzo aktywna w Wielkim Białym Kościele. Pracowała w żłobku każdego niedzielnego ranka, pomagała gotować na setkach śniadań i obiadów towarzyskich kościoła, towarzyszyła swoim dzieciom i wnukom podczas dziesiątek obozów i wyjazdów chóru, prowadziła naukę biblijną dla młodzieży w niedzielne wieczory i była bardzo zaangażowana w wsparcie misji domowych, jak również pomagała przy innych programach dla młodzieży. Zawsze dziesięcinała, a często dodatkowo wspierała misje i specjalne ofiary. Największym talentem babci było sprawienie, że inni czuli się ważni. Widziałem to na własne oczy wiele razy. Chociaż należałem do innego kościoła, często odwiedzałem babcię i gdy to robiłem, zazwyczaj uczestniczyłem w wydarzeniach Wielkiego Białego Kościoła razem z nią. Widziałem, jak sama przygotowywała śniadanie dla dziesiątek młodzieży z Wielkiego Białego Kościoła, zadanie to zajmowało ponad dwie godziny, nawet w dużej kuchni kościoła. Potem, po posiłku, poprosiła grupę o oklaski dla lidera z gimnazjum za wspaniałą organizację śniadania modlitewnego. Pamiętam, że podczas obozu młodzieżowego Wielkiego Białego Kościoła na wsi jechała przez większość nocy, aby wrócić do miasta i odebrać dużą skrzynię materiałów ewangelizacyjnych, którą jeden z asystentów pastorów, którego nazwę współpastor, zapomniał i poprosił ją o jej przyniesienie na nasz poranny program następnego dnia. Jego szef, starszy pastor, nazwę go przemądrzały pastor, nigdy się nie dowiedział, że współpastor popełnił błąd, ani że babcia to naprawiła za niego. Współpastor nawet nie podziękował babci. Chociaż byłem dzieckiem, bardzo to mnie zaniepokoiło, więc zapytałem ją o to. Powiedziała, że wcale jej to nie przeszkadzało, powiedziała, że jej nagrodą będzie to, że te materiały pomogą dzieciom odnaleźć Jezusa. Służba babci w jej kościele nagle zakończyła się w wieku siedemdziesięciu trzech lat, gdy złamała sobie kręgosłup w wypadku samochodowym. Potem, przez ostatnie dziesięć lat swojego życia, była związana z domem i nie mogła chodzić do kościoła z powodu tego urazu i pogarszającego się zdrowia z powodu starości. Jej umysł pozostał tak samo ostry jak zawsze, a jej wiara była nadal szczera, ale jej ciało coraz bardziej się wyczerpywało każdego dnia. Przez te dziesięć lat podjęła wiele prób nawiązania kontaktu ze swoim kościołem, jego przywództwem i swoimi przyjaciółmi z kościoła, zapraszając ich do odwiedzenia jej w domu, i tak dalej, bez powodzenia. Każde zaproszenie było odrzucane lub po prostu ignorowane. Pod koniec, gdy była w domowej opiece hospicyjnej, postanowiła zaplanować swoje własne pogrzeb.
Razem z moim dziadkiem zadzwonili do jej kościoła i poprosili o przyjazd starszego pastora, przemądrzałego pastora, którego znali przez ponad trzydzieści lat, aby odwiedził ją, aby mogli zaplanować jej nabożeństwo żałobne, które chciała, aby odbyło się w kościele. Przemądrzałego pastora było za dużo zajęty, ale współpastor zjawił się kilka dni później. Według mojego dziadka, oto co wydarzyło się na tym spotkaniu, przy samej umierającej babci. Babcia, dziadek i współpastor omawiali jej pogrzeb przez kilka minut. Potem współpastor zaczął naciskać na nią, aby zbierała skarby w niebie, pamiętając o swoim kościele w swoim testamencie.